Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku przedstawiam. Może zacznijmy jeszcze tutaj z zewnątrz. Tutaj już ładnie nam czeka. O, proszę bardzo. Wypełniony po brzegi. Piękny kontenerek. 7,5 metra kwadratowego. No może, no trochę nawet może ponad <laughs> 7,5 metra kwadratowego. Ale zobaczmy, co dalej tutaj się ciekawego zadziało, bo jest kilka zmian. Bardzo proszę, tutaj zrobiliśmy małą piaskownicę. Znaczy no, chłopaki zrobili, no bo taka mała piaskownica z gruzu. Troszkę złomu. No już tylko tyle jakiegoś tam tak zwanego badziewia. Także spoko. A, to tam. To się uprzątnie. Zobaczmy sobie, co tu ciekawego się zadziało. Dzisiaj przyjechała kolejna porcja materiału, więc materiału już się zrobiło tyle, plus to.
Ну, якраз щоб це кабеля туди потягнути.
O, proszę bardzo.
Затягнув туди кабеля і зразу туди.
Pięknie, pięknie. Tutaj też. Chłopaki, pomachajcie. Hello.
Hello.
Dobrze, to teraz zobaczmy sobie, co tu ciekawego u góry. Tak. No, stąd wyjechało też coś. Przyjechało też coś. To mamy tu. Tu mieszka wełna. No, została jeszcze szafa. Ale tutaj takie, no, tu już w zasadzie nic nie ma. Dobra. Zwiedzimy sobie pięterko. A na pięterku, proszę bardzo, proszę bardzo, co my tu mamy? O, tu już mamy pewnego rodzaju postępy. Taka ładna szyna wzmacniająca. O, tu będzie, tu będzie, tu, o, tu, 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 tu będzie moja ściana, tu będzie moja ściana, tak. No, na podłodze jeszcze jest dużo śmiecia. Tutaj mamy jeszcze troszkę wełny, która będzie ponownie użyta, czyli bardzo ładny ekologiczny recykling. Tu czekają bloczki. Znowuż kawałeczek wełny. Ale proszę bardzo, jak to w Turcji pięknie bywa. Są dywany na ścianach, u nas też. <laughs> Ale tylko tymczasowo oczywiście.
O, zademonstrujmy. O, proszę, proszę. Nie mogę tego za bardzo... O, czekajcie, bo mi troszeczkę gimbal szaleje. O, proszę, proszę, proszę. O, takie ładne. Czy ja tu jestem w stanie tak ładnie to jakoś uchwycić? No, no piękny mamy tutaj. No, halo, proszę tutaj, o. Tutaj mamy taką ładną ścianę. Wydziergane otworki. O. I piękny dywanik. Tak. No więc to już mamy, tak bym rzekł, no prawie że na gotowo, nie? Będą okna, będzie ładnie. Na podłodze zostało troszeczkę jakieś tam tak zwane miejsce po docinkach. No ale zobaczcie, no pięknie to wygląda, no kurde. Otworek jest niczego sobie. Dywany pracują, <laughs> oddychają. Ale widok przez okno. Proszę bardzo, zwiedzimy sobie. O, hello. Wasili, pomachaj. <laughs> No. To przychodzi czas na kolację. Tam już jak widać, tam coś tam się dymi i tam się coś tam pali. Ale nie spalisz wiaty?
Tak?
Wiaty nie spalisz?
Nie.
No, no to dobre.
Tam wszystko w porządku установлено.
Хорошо. Dobra.
Bo po prostu też его cofać tu, to na zewnątrz, to do środka i drogi.
No otóż to, otóż to. No.
Tam będzie najlepiej.
Bardzo fajno.
Tam się lampу zrobili, można zobaczyć.
Gdzie lampę?
Tylko spoczątku na kuchni włączysz ten pomarańczowy i wtedy przyjdziesz i tę lampę zobaczysz.
Tak? Co ty gadasz? Jest lampa? O kurde, ja to muszę zobaczyć. Dobra.
Tylko najpierw na kuchni tam włączysz.
Dobra, pomarańczowy. Okej. No to dobra. Idziemy zobaczyć. Dobra, żegnamy się w takim razie z dywanami. <laughs> Po turecku. A, tutaj jeszcze tymczasowo chłopaki sobie zadbali o jakiś zasięg internetu. Dali tutaj antenki. Pach, lecą sobie pyk, tu gdzie później będą leciały główne rury. Ładnie to nazwałem. Tak, niech będzie. Tam się nie zmieniło, tam mieszkają peszelki, w których będą leciały kabelki. No, tu będzie Magdy biuro. Tak, tak, dobra. To idziemy sobie stąd i włączymy sobie O, z tego co mi wiadomo, to chłopaki używają tutaj tych drzwi. Tymi drzwiami sobie zamykają, co by przez otworek okienny, który będzie, to będzie okno u mnie w biurze, gdyby się kto pytał. O, tu już też jest ładny podciąg. Proszę bardzo. Taki ładniusi, ładny kątownik, taki kurde. O przekroju centymetra, czy grubość. O, tutaj zresztą ładnie będzie widać, zobaczcie, taki jest. No, charosi. O, tu jeszcze można zobaczyć sobie. O, stąd jest bardzo ładny widok na... <laughs> Oj, czekajcie, znowuż mi troszeczkę ten zwariował. Ale proszę, proszę, jak jest... No, gdzie mi lecisz, kurde? O, pięknie jest załadowany. Po kokardkę i nawet ma. <laughs> I ma sygnalizator, kurde. No dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Zejdźmy na ziemię, czyli schodzimy sobie na pięterko. O, proszę, tutaj mamy troszeczkę, jeszcze raz rzucik okiem, tak? No nie no. No, сегодня хорошо. Tak. Zejdziemy sobie teraz tutaj z powrotem. I Wasili mówi, żeby włączyć światło we wiacie. Pomarańczowy do gniazdka. Halo. Pomarańczowy. Pomarańczowy do gniazdka. Ale coś tu ja muszę innego wyłączyć. Aha, to mogę na chwilę wyłączyć. I łubudu. Tam się już coś... Tam się już coś świeci. Dobra, nie, to tak ja nie pokażę. Szybki luk, szybki luk. Aha, to jeszcze jedno pokażę zaraz. To będzie taki gadżecik. Ktoś się pytał, czy są grzyby. To jest jeden. Maluszek. Przejdziemy za chwilę do konkretów. Ponton pływa. <laughs> Sam. <laughs> No. No. Lampka jest elegancka.
No. Jedna tutaj na grill będę.
Pięknie świeci jedna na grilla.
Świetnie. Tak, no, nastroję.
No, system rozpalania grilla jest... Kurde, ale fajnie, aż bym został na tego grilla.
No, bo ja już tak ustawię, що ten не копать його.
Bardzo ładnie. No.
Бо ноги якісь слабі.
Ale to ta lampka jest jak stąd, kurczę, pieczone.
No. To...
No, kto by się spodziewał, że ta lampka tutaj kiedyś wyląduje? No, ja ni cholery. Bardzo fajnie. I czekaj, jeszcze muszę pokazać. Jeszcze muszę koniecznie pokazać.
Koniecznie muszę pokazać. Przechodzimy sobie tutaj, są borówki. Gdyby się ktoś pytał, są borówki? No pewnie, że są. Nie ma, że boli. Tu jest aronia. No jest aronia. Jeszcze troszkę nie dojrzała, ale to tam jej tam. Dobra. Dobra, chodźcie, chodźcie, pokażę wam jeszcze tutaj. Co tu szef kuchni przygotował. Uwaga, uwaga. Jakiś tutaj wieśniak się dobiera, ale co to tutaj? Jakaś rodzinka malutka. Widzieliście? Na własnej działce. Na własnej działce tylko jakiś bezdomny wieśniak tu się kurde dobiera. Cham niemyty. No, to taka propos, nie? Tak. No i co? To jeszcze wam pokażę z zewnątrz ostatni rzut oka. Jak tu wygląda. Wiktor już mnie pogania, żebyśmy jechali do domu. Ja mu się wcale nie dziwię. O, proszę bardzo, proszę bardzo. No, dobra, Sezamie, ustaw się. Proszę, proszę. O, pyk. No widzicie, jak ładnie? Oczywiście teraz jest krzywo, ale to tylko tam styropian jest krzywo. Nieważne. Będzie prosto. Będziesz pan zadowolony, na pewno. Jaki ładny ten zaciek, co? Po starym maszcie, że tak powiem, antenowym. No, jeszcze jest troszkę roboty. No jest, no będzie, będzie, będzie. Także ten tego, no. No to cóż. To my się żegnamy tutaj z naszą widownią. Machamy do kamery. Pa.
Gotuję jedzenie.
Tak jest, idziemy do jedzenia. Niektórzy jadą do domu, wiesz, nie? No, także... No cóż. W tak pięknym, uporządkowanym, no powiedzmy, że śmietniczku, ale taki bardzo ładny śmietniczek. Na razie. Trzymajcie się ciepło i poręczy. Do następnego. Pa!